Lubią biegać i nie boją się ciemności. Ponad 50 osób wzięło udział w ósmym już szczecińskim nocnym biegu, który tym razem odbył się w sercu Puszczy Bukowej. Uczestnicy mieli do pokonania 5 kilometrów.
Bardzo fajnie, bardzo. To jest niesamowite uczucie, kiedy jest ciemno, nic nie widać, mamy wszyscy czołówki, latarki, kiedy jest taki dreszczyk trochę emocji.
Wolniej, wolniej, wolniej.
Jak się tam biegło po ciemku?
Wspaniale. Endorfiny działały, jest lekkość, wolność, bieg.
Nie mamy czasu, żeby biegać w ciągu dnia, więc staramy się jakoś wykorzystać każdą wolną chwilę. W ciągu dnia pracujemy, mamy jakieś codzienne zajęcia, a wieczorami staramy się wykorzystać czas, nie siedząc przed telewizorem i oglądając seriale.
I jeszcze skrót pozostałych.